Tylko jak się ustawiało, żeby zniknęły mi dwa szaniki? Weźcie tego Furbiego.
To jest... Co wy robicie?
Ło.
Proszę odłożyć...
No już, czekaj.
No wziął mi Furbiego! On był tutaj na biurku od początku.
No weźcie to, dajcie na to, żeby to nie latało. Dziękuję, dobra.
Dobrze. Dzień dobry panu bardzo serdecznie. Jeszcze raz proszę powiedzieć, jak pan miał na imię?
E, e, No, dzień, dzień dobry, ja jestem e, Colt Grice. Tutaj.
Colt Grice. Mhm, mhm, sprawdzę w komputerku. Kur... Przepraszam, przepraszam, ja troszkę jestem nadpobudliwy, wie pan, za dużo kawy, bo jestem troszkę... Też tutaj pracuję. To proszę mi powiedzieć, dlaczego pan chciałby pracować w McDonaldzie?
Um, no, mam takie, jakby to powiedzieć, duże kwalifikacje, nie że coś, ale nie żebym się przechwalał oczywiście, ale wie pan co, bo tak uważam sobie, że w sumie no, w życiu trzeba mieć jakiś cel, prawda, ale żeby do tego celu dążyć, trzeba cały czas przejść przed siebie i zdobywać coraz to kolejne doświadczenie. Właśnie taka praca jak taki sprzedawca, czy to kur, czy to jaj, czy to ludzi, czy w McDonaldzie. Ważne jest, żeby nabywać doświadczenie, które później się może przydać, nawet na S G H.
Dobrze. Dobrze, dobrze, rozumiem. Proszę mi za to powiedzieć, bo ja tutaj widzę w plikach, że czy pan był już tutaj kiedyś, był kiedyś pan w jakiejś pracy zatrudniony? Bo ja tu widzę, że chyba mamy pustą lukę, ale nie wiem, czy to błąd systemu, czy nie.
E, no, trudno to powiedzieć jako taką no, pracę, pracę. Ja takie mam e, różne, różne doświadczenia życiowe, więc jakby e, formalnie nie, niestety nie byłem jeszcze zatrudniony formalnie, ale no, teoretycznie byłem e, już to, to gdzie to jest e, inna sprawa, bo <laughs> tej takiej rzeczy nie powinienem mówić, bo wie pan, tajemnica zawodowa, prawda?
Mhm. Bardzo, bardzo mi przykro, bardzo mi przykro, ale musi pan powiedzieć, gdzie pan pracował, bo według naszych informacji, już tutaj sprawdzę sobie w komputerku, e, to tutaj mi wyskakuje, że pan pracował w K F C. Czy to była prawda?
A, n- n- nie, w życiu. Pewnie, a pewnie mój agent sfałszował.
Ma pan agenta?
E, nie, nie, że coś, nie, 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 zupełnie. Oj, przepraszam, trochę też nad, nad, nadpobudliwość, nadpobudliwość, wie pan, prawda?
Mhm, mhm.
Kurde.
No, u nas w pracy to normalność, spokojnie, proszę się nie martwić.
<laughs> No właśnie. No, e, no.
Dobrze, rozumiem. Dobrze, to teraz zajmiemy się tutaj bardziej ważnymi rzeczami. Yy, proszę powiedzieć o swoim składzie rodziny.
Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jestem zwycięzcą. Idziemy szorować podłogę.
Let's go, kurwa. O, mój sprzęcior przyszedł. Nice.
E, co?
Kim pan, dobrze, nieważne. E, no to jeszcze tutaj mam pewnego rodzaju ostatnie, tutaj takie ostateczne pytanko. Co pan pija, Pepsi czy cola?
Um, znaczy no, <chuckles> no kole, no kole.
Cola. No i cudnie, bardzo dobrze, bo cola jest naszym partnerem. Jakbyś pijał Pepsi, to nie moglibyśmy ciebie tutaj zatrudnić. No dobrze, to tutaj tylko teraz.
No kto normalny by pił Pepsi, prawda? No,
O, dokładnie, bardzo dobrze, bardzo się cieszę, rozumiem. To tu teraz tylko takie formalności. Czy ma pan podpis y, ojca i matki na to, że może pan tutaj pracować?
e, jestem pełnoletni.
Aha, to nie zmienia faktu, musi pan mieć podpisy rodziców.
E, mam, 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 tak, e, sekundę tylko znajdę tutaj, o, mam w kieszeni. O, tutaj proszę bardzo.
O, super, super.
O, i spadło mi niestety pod biurko, no przykro mi bardzo.
No, proszę, no spokojnie.
Ale można <unintelligible> później wziąć, prawda?
Ja sobie tam potem podniosę, nie ma problemu. Tutaj mamy akurat perfekcyjnie czyściutko.
O, no o, to wspaniale, no w sumie bym się nie dziwił, przecież to McDonald's. To ma być brudno.
Więc mamy tutaj najlepszy standard w końcu z jednej z najlepszych firm.
No dokładnie.
E, no dobrze, to jeszcze oprócz podpisu rodziców to poproszę jeszcze e, kartę po urodzeniu i jeszcze legitymację miejską.
Tak, już daję, już daję. E, legitymację miejską? A to nie przypadkiem kartę miejską?
E, tak, tak, kartę miejską, tak, tak.
A, no dobrze, dobrze. Ale po co panu moja karta miejska?
Tak, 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 tak. No musimy sprawdzić, czy to pan to pan, prawda?
A, no dobrze, proszę bardzo.
Nie, mieliśmy już tutaj cwaniaczka, co chc- O, dziękuję, dziękuję.
Proszę, proszę.
Bo mieliśmy, bo mieliśmy tutaj, wie pan, ja przepraszam, że się tak upewniam, ale mieliśmy tutaj cwaniaczka, co...
E, jeszcze tutaj to drugie, to <unintelligible> drugie, proszę.
O, dziękuję. No to już tutaj wbijam do komputerka.
A no, wspaniale, wspaniale.
No wie pan, ja bardzo przepraszam, że się tak tu upewniam, bo jakby pan tutaj wie, mieliśmy tutaj pana, co kiedyś chciał się zatrudnić, a potem okazało się, że był małpą, prawda, więc pilnować.
Nie, no spokojnie, spokojnie. Słucham?
Słucham? No, e, nic, nic. E, Ruszmy dalej z naszą pracą, proszę mi odłożyć mój kubek.
Tak, przepraszam bardzo, nie chcąc taki nawyk już biorę, prawda, e, cokolwiek jest do picia, prawda, to tak.
Dobrze. No.
<chuckles> Wie pan, na wojnie nie jest łatwo.
Mhm. Dobrze, to jeszcze tutaj jak widzę, że pana tak... Rozumiem. E, jeszcze tutaj ostatnie pytanie. Czy kiedyś pan coś ukradł?
E, nie, w życiu nigdy. Znaczy, nie mam żadnych dowodów, więc jakby no, chyba nie, w takim razie.
A, no i cud. No i cudnie, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. No to myślę, że możemy powiedzieć witamy na pokładzie, zapraszamy na...
O, no świetnie, no, dziękuję bardzo.
No bardzo się nie ma za co, zapraszamy w następnym tygodniu na godzinę ósmą rano.
No dobrze, dziękuję bardzo.
Mam pomysł.
Bardzo dziękuję również. No i do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Może pan sobie tam otworzyć drzwi.
E, o, dziękuję bardzo.
Do,
Do widzenia. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę kwalifikacyjną.
do widzenia.
Teraz tak.
Do widzenia, do widzenia.
One week later.
Przepraszam, czy jest tu jakiś problem, proszę państwa? Wracamy do pracy, prawda?
Zgubiłem mojego mopa. Jeszcze ten debil gra zabawką.
Zgubiłeś mopa, przyjacielu? Przyjacielu, bardzo mi przykro, ale musisz odłożyć zabawkę z powrotem. Niestety, chłopczyku, ale nie zostałeś tutaj zatrudniony po to, żeby się... Co ty zrobiłeś z tą zabawką? Chłopcze, co ty zrobiłeś z tą zabawką? Wiesz o tym, że jedna zabawka to jest pieniądz. Rozumiesz to? A ty ten pieniądz marnujesz.
Czemu wrzuciłeś zabawkę do tłuszczu?
Marnuję. Bo wrzuciłem do tłuszczu.
Chłopcze, zapraszam. Chłopcze, zapraszam do mojego pokoju. Szybko, zapraszam.
Okej.
Już, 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 szybciutko. Szybko zapraszam, biegniemy. Proszę tutaj zapieprzać. Proszę usiąść. Dobrze. Proszę pana, proszę siąść na miejsce.
I teraz takie dźwięki klaskania.
Proszę siąść na, proszę siąść na krześle.
Co powiedziałeś, Falko?
Proszę pana. Nie wiem. Czy pan je frytki w moim biurze i pi- bierze pan mój kubek? Nie, to jest już przesada. Przesada. Niestety, proszę pana, ale będę musiał pana ukarać. Kojarzy pan takiego pracownika, nazywa się Reiner?
No.
E, tak, znam.
Będzie pan musiał z nim pracować, bardzo mi przykro.
Kurwa, nie!
Nie! Nie!
Bardzo mi przykro, ale niestety będzie pan musiał z nim pracować przez tydzień.
Nie! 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 Nie, miło.
Ja pier...
To!
Przepraszam, proszę pana, proszę za mną.
Panie Zik.
Słucham, słucham, już przepraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry, co tu się stało?
A, to tutaj zapraszam, można sobie usiąść. Tutaj ten pracownik będzie teraz z panem pracował. Zostajesz jego tutaj szefem, dajesz mu zadania i tak dalej.
A mogę mu kazać wypierdalać stąd?
A, to nie możesz tak, nie, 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 zatrudniliśmy go, niech popracuje przynajmniej z tydzień, może dwa. Więc tak, panie Reiner, proszę się zaopiekować tym młodzieńcem, a ja za to wracam do pracy.
No.
Dobrze? Dziękuję. Jakby coś się działo, proszę do mnie przyjść.
Próbuję się nie za...
Kibel.
O kurwa, tu jest mop! <laughs>
Będziesz sprzątał! Ukradnie mi wózek.
Zajebiste, poczekaj. Ej, Reiner będzie z...
Ja, ja potrzebuję tego. Ach, no kurczę.
Skąd żeś to wytrzasnął? Czekaj, a tam chyba w tych, tych, tych...
A, jak to siedzę?
Jak to się otwiera?
Się otwiera.
Jak się...
To jest lodówka.
O kurwa, backrooms!
O, Jezus Maria.
O.
<gasps> Patrz! Hamburgera!
Brawo.
Odpakowanego, o kuźwa, i na tym...
Dobra, wypierdzielać mi z kuchni! Wypierdzielać mi z kuchni! Koniec roboty, rozwaliliście mi pół kuchni. Wypierdzielać z kuchni! Już, wypad. Wypierdzielać mi stąd z kuchni. Już, już.
Mogę zrobić tak chwila, chwila, chwila.
E, jednego Happy Meala, e, co ty chcesz, Falco?
E, ja, ja chcę, nie wiem, kurczaki.
Reiner, co chcesz?
I
E, jakieś tam kurczaki, nie wiem, gołębie, cokolwiek, jakieś ptactwo. A dla mnie, e, nie wiem, może pizzę. Dobra. Jedziemy dalej.
Ej, ale... Ej, ale Colt, wiesz o tym, że chyba w McDonaldzie nie ma pizzy.
Którymś tam było, pamiętam, oglądałem. O, no świetnie. E, dzień... Aha, bo ja tutaj pracuję, to ja powinien teoretycznie, dobra.
Już mogę.
Jedziemy dalej. E, no dobra. Co, co? A, gdzie wy?
Dzień dobry.
A! Kurde, ty pojechałeś?
Proszę państwa, proszę państwa. Proszę państwa, nie odebrali państwo zestawu.
Do widzenia! Do widzenia! Nie, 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 nie.
Pa, pa!
Jezu, ale...
Nie odezwali państwo zestawu. Proszę zatrzymać samochód. Proszę zatrzymać pojazd.
Fajne to jest, co nie, Falco?
Zajebiste.
Dobra, koniec.
Czekaj.
Koniec tej zabawy. Pogonię państwa miotłą. Wypadł stąd masz samochodem stąd. Wypadł, bo wam rozwalę ten automobil. Automobil. Wypadł stąd. Ukradł mi miotłę. Dzwonić na policję.
To jest twoje auto, Zeke?
Dzwonić na policję. Koniec tej.
Zeke, twoje jest to czarne auto?
Koniec tej zabawy.
Na podjeździe to jest twoje, znaczy na, na parkingu tutaj?
Koniec tej zabawy.
To jest twoje auto? Twoje auto?
Proszę zostawić mój samochód. A! O no! Proszę zostawić moje auto!
Jedziemy!
Czekaj, biegnę, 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 biegnę!
Biegniemy!
Jadę!
Płaciłem za to mój, mój Mustang.
O nie, nie mogę.
O, Virginia.
Co?
Mój Mustang, płaciłem za niego tyle rat we frankach.
Ojejku, <laughs> no lipa na to. <laughs>
<laughs> O Jezu, czym ja jestem?
Dobra, mamy końcówkę odcinka.